Gdy ofiarujesz mszę za zmarłego krewnego. To się dzieje, co naprawdę dzieje się w świecie duchowym, gdy msza jest ofiarowana za kogoś, kto już odszedł. Święty Ojciec Pio ujawnił, że widział dusze wyzwalane z czyśćca podczas konsekracji. Na łożu śmierci święta Faustyna wyszeptała: gdyby ludzie mogli zobaczyć, co dzieje się duchowo podczas mszy ofiarowanej za zmarłego, nie byłoby pustych kościołów. Czego nasze oczy nie mogą dostrzec, wiara nam objawia. A dziś podzielę się tym, co święci i mistycy zaświadczyli o tej potężnej tajemnicy. Moi drodzy bracia i siostry w Chrystusie, szczególnie wy, wierni Polacy, których wiara przetrwała historyczne burze i pozostaje silna jak dęby w naszych lasach. Ilu z nas nosi ból utraty kogoś ukochanego, matki, ojca, dziadka, który nauczył nas pierwszych modlitw, a może dziecka, które odeszło przedwcześnie. I zostajemy z tym pytaniem w sercu, co jeszcze mogę dla nich zrobić teraz? Odpowiedź, moi umiłowani, pochodzi z naszej własnej polskiej tradycji, tak głęboko zakorzenionej w nabożeństwie do dusz. Jak mawiał święty Jan Paweł II, nasz umiłowany syn Polski. Modlitwa za zmarłych jest potężnym świadectwem świętych obcowania, które przekracza czas i przestrzeń. A wśród wszystkich modlitw istnieje jedna, która przenika zasłony między tym światem a zaświatami. Święta Msza. Dziś wspólnie odkryjemy nadzwyczajną moc mszy za zmarłych objawioną przez mistyków. Jak nasze polskie tradycje zachowały tę cenną prawdę wiary oraz co możesz praktycznie zrobić, aby pomóc swoim bliskim, którzy już odeszli. Moi umiłowani, zamknijcie na chwilę oczy i wyobraźcie sobie dokładny moment konsekracji. Kapłan podnosi hostię w najgłębszej ciszy. To, co widzą wasze oczy, to tylko konsekrowana hostia. Ale to, co święta Faustyna Kowalska, nasza ukochana polska mistyczka, zobaczyła, wykracza daleko poza to. Napisała w swoim dzienniku drżącymi rękoma. Podczas podniesienia widziałam dusze kąpiące się w świetle emanującym z konsekrowanej hostii. Niektóre wydawały się budzić z głębokiego snu, inne wyciągały ręce jak spragnione dzieci po wodę. Pióro prawie wypadło z jej rąk, gdy próbowała opisać piękno tamtej chwili. Święty proboszcz z Ars, ze łzami w oczach, wyznał pielgrzymowi: gdybyśmy znali wartość świętej mszy, umarlibyśmy z radości. Dlaczego? Bo podczas świętej mszy dzieje się coś, co sprawia, że sam czas kłania się w szacunku. Ofiara Chrystusa na krzyżu staje się obecna na nowo. To nie jest zwykłe wspomnienie, moi drodzy. To mistyczny portal, gdzie niebo i ziemia się spotykają, gdzie aniołowie padają na twarz, a dusze zmarłych otrzymują ulgę.
Nasza polska tradycja zawsze strzegła tej mądrości jak skarbu. Przez pokolenia nasze rodziny podtrzymywały świętą tradycję wypominek, tych list nazwisk zmarłych, które są czytane przed mszą. Pamiętam moją babcię z rękoma pomarszczonymi od pracy i modlitwy, starannie zapisującą imię mojego dziadka na małej karteczce. Za każdym razem, gdy jego imię zostanie wymówione podczas mszy, mówiła mi ze łzami w oczach, to jakby anioł zaniósł kroplę pocieszenia jego duszy. I wierzyła w to każdą cząstką swojej polskiej istoty. Gdy msza jest ofiarowana za zmarłego, dzieje się coś niezwykłego w wymiarach, których nasz ludzki umysł ledwie może pojąć. Święty Ojciec Pio, który miał dar widzenia poza zasłoną oddzielającą ten świat od drugiego, wyjaśnił jednemu ze swoich duchowych dzieci: Msza jest jak promień wiecznego światła, który przenika czas. Opisał, jak podczas konsekracji było tak, jakby szczelina otwierała się w czasie, pozwalając zbawczej łasce Chrystusa dotrzeć do naszych bliskich w tej samej chwili, gdy opuścili ten świat, nawet jeśli było to dekady temu. Starsza zakonnica z Krakowa opowiedziała mi kiedyś, oczami, które zdawały się widzieć niewidzialne. Podczas mszy w rocznicę śmierci mojej matki poczułam zapach róż, którego wcześniej tam nie było. W tamtym momencie wiedziałam, że otrzymuję łaskę. Święta Gertruda Wielka miała podobne wizje. Widziała, jak w momencie podniesienia hostii kanał światła otwierał się bezpośrednio z ołtarza do najodleglejszych zakątków czyśćca. Każda msza, zostało jej objawione, rozciąga swój wpływ jak promienie słońca, które przenikają do najgłębszej doliny. A najpotężniejszy ze wszystkich wymiarów to wymiar miłości. Święty Jan Chryzostom swoją elokwencją, która sprawiała, że tłumy płakały, nauczał: kiedy ofiarujemy mszę za zmarłego, dzieje się coś, co aniołowie kontemplują w milczącej adoracji. Miłość, którą mamy do tej osoby, łączy się z nieskończoną miłością Chrystusa, tworząc siłę odkupieńczą tak potężną, że same ściany czyśćca drżą. To ta miłość łamie łańcuchy, oczyszcza rany duszy, wynosi ducha bliżej Boga. Nasz ukochany święty Jan Paweł II, którego serce biło w rytmie naszej polskiej ziemi, napisał w swojej encyklice Ecclesia de Eucharistia słowa, które powinniśmy wyryć w naszym sercu. Eucharystia jest punktem kulminacyjnym zjednoczenia między nami a naszymi zmarłymi, ponieważ wszyscy, żywi i umarli, uczestniczymy w tym samym Chrystusie. Kiedy stoję przed ołtarzem, nie jestem tylko z widzialną wspólnotą. Jestem tajemniczo zjednoczony ze wszystkimi, którzy poprzedzili mnie naznaczeni znakiem wiary.
Czy potrafisz sobie wyobrazić, co czuje twoja babcia, twój ojciec czy twoja siostra, która odeszła, gdy ofiarujesz za nich mszę? Święta Faustyna, z jej polskim sercem tak wrażliwym na sprawy nieba, miała wizję, która daje nam blade pojęcie. Zobaczyła swoją ciocię, za którą ofiarowała Komunię Świętą. W momencie konsekracji napisała drżącą ręką w swoim dzienniku: jej twarz przemieniła się przed moimi oczami. Było to jak obserwowanie krajobrazu pokrytego śniegiem, kąpiącego się w wiosennym słońcu. Intensywny ból znaczący jej oblicze ustąpił miejsca niewypowiedzianemu pokojowi, jakby każda zmarszczka cierpienia została złagodzona przez niewidzialne palce. Mistyk święty Mikołaj z Flüe podczas ekstatycznej wizji był świadkiem czegoś, co pozostawia nas bez słów. Widziałem dusze w czyśćcu, jak ludzi zanurzonych w różnych poziomach mgły. Po każdej mszy ofiarowanej za nie, niektóre były podnoszone do wyższych kręgów, gdzie mgła była lżejsza, a światło intensywniejsze. Niektóre dusze wznosiły się tak wysoko, że całkowicie znikały w świetle, dotarły do nieba. Był szczególnie wzruszający przypadek relacjonowany przez świętą Brygidę Szwedzką. Podczas mszy ofiarowanej za jej zmarłą matkę zobaczyła coś, co sprawiło, że uroniła łzy radości. Zobaczyłam duszę mojej matki, która była w czyśćcu, unoszoną podczas konsekracji jak iskra wznosząca się z ogniska, coraz wyżej, aż została przyjęta przez aniołów, którzy poprowadzili ją do pełni światła. Nasza ukochana Polska zawsze utrzymywała szczególne nabożeństwo do dusz czyśćcowych, które imponuje nawet innym katolickim narodom. Pomyślcie o nieopisanym pięknie naszych zaduszek, gdy nasze cmentarze zamieniają się w ocean migoczących świateł. Każda świeca to nie tylko znak pamięci, to cicha modlitwa, która oświetla drogę naszym drogim zmarłym w niewidzialnych regionach. Pamiętam moje dzieciństwo w małej polskiej wiosce, świętą ciszę, która unosiła się nad naszym domem w Wigilię Wszystkich Świętych. Moja matka zapalała świece jedną po drugiej, wymawiając każde imię z czcią. Dla babci Heleny, dla wujka Józefa. Było to, jakby każdy płomień ustanawiał most między naszym światem a ich. A następnego dnia w kościele wypominki, te listy imion czytane przed mszą, tworzyły moment tak święty, że nawet dzieci przestawały się ruszać. Było to, jakby sam czas zawiesił swój marsz, gdy każde imię było wymawiane, zapewniając, że żadna dusza nie zostanie zapomniana. Nawet nasza Wigilia strzeże tej głębokiej więzi. Puste miejsce przy stole to nie tylko dla niespodziewanego wędrowca, jak wielu myśli. Nasze babcie wiedziały. To miejsce symbolizuje również naszych ukochanych, którzy odeszli, ale którzy nadal są częścią rodziny.
Jak mawiała moja babcia, w świętą noc zasłona między światami staje się tak cienka, że prawie możemy dotknąć tych, którzy odeszli. Te tradycje to nie tylko zwykłe formalności czy malownicze zwyczaje, to pradawna mądrość przekazywana z pokolenia na pokolenie, jak skarb ukryty w polu, który nasi przodkowie znaleźli i zachowali dla nas. Święty Jan Paweł II z jego głęboką miłością do naszej polskiej kultury mówił z dumą: Naród polski zawsze wiedział, że śmierć nie jest końcem, ale początkiem nowej formy komunii z tymi, których kochamy. Nasze nabożeństwo do dusz jest wyróżniającym znakiem naszej wiary. Święty Anselm, którego pisma były studiowane w średniowiecznych polskich klasztorach, ujawnił, że gdy ofiarujemy mszę za zmarłego, dzieje się coś podobnego do kaskady łask. Dusza najpierw doświadcza natychmiastowej ulgi w swoich cierpieniach. Święta Katarzyna z Genui, która miała głębokie wizje czyśćca, opisała tę ulgę słowami, które poruszają serce. Ogień czyśćca nie jest karą, ale oczyszczającą miłością. Powoduje cierpienie z powodu oddalenia od Boga, jak narzeczony oddzielony od swojej ukochanej. Msza zmniejsza tę odległość, jakby na moment dusza mogła zobaczyć swojego umiłowanego przez otwarte okno. Jednocześnie dusza doświadcza niewyrażalnego duchowego orzeźwienia. Starszy ksiądz z Lublina opowiedział mi kiedyś o śnie, który miał o swoim zmarłym ojcu. Widziałem mojego ojca idącego przez palącą pustynię. Nagle podczas mszy, którą odprawiłem za niego, zaczął padać łagodny deszcz, a on podniósł twarz z takim wyrazem wdzięczności, że obudziłem się płacząc. Święty Leonard z Porto Maurizio używał podobnego obrazu. To tak, jakby niebiańska rosa spadała na te dusze, orzeźwiając je w ich żarze oczyszczenia. Głębiej jeszcze, dusza otrzymuje wewnętrzne oświecenie, które ją przemienia. Święty Tomasz z Akwinu swoim błyskotliwym umysłem wyjaśnił tę tajemnicę. W czyśćcu dusza rośnie w poznaniu Boga w miarę jak jest oczyszczana, jak lustro, które gdy jest czyszczone, odbija doskonale światło. Ten wzrost w poznaniu jest przyspieszany przez ofiarowane msze, jakby każda msza była prywatną lekcją o Bożej miłości. Msze przyspieszają również proces oczyszczania. Święty Augustyn użył metafory, którą krakowscy złotnicy doskonale by zrozumieli. To jak boski wiatr, który rozwiewa popiół, szybciej odsłaniając czyste złoto duszy. Każda msza jest jak boskie tchnienie, które odsłania pierwotne piękno duszy stworzonej na obraz Boga. Sama pozycja duszy w czyśćcu jest podnoszona. Święta Gertruda miała imponującą wizję na ten temat. Widziałam świetlistą drabinę, która rozciągała się od ołtarza aż do głębi czyśćca. Z każdą ofiarowaną mszą dusze wspinały się o kilka stopni, zbliżając się bardziej do pełni światła nieba.
Pomyśl o tym, mój drogi bracie, moja ukochana siostro. Każda msza, którą ofiarujesz, jest jak wyciągnięcie ręki do twojego ukochanego, pomagając mu wspiąć się o jeszcze jeden stopień ku wiecznemu światłu. Istnieje również tajemnica duchowej wzajemności, którą niewielu zna. Dusza korzystająca z mszy zyskuje moc wstawiennictwa za żywych. Święty Ojciec Pio ze swoim nadprzyrodzonym rozeznaniem objawił jednemu ze swoich duchowych dzieci: dusze, którym pomagamy, stają się potężnymi orędownikami za nami. To tak, jakby w wdzięczności za otrzymaną ulgę zyskiwały specjalny autorytet, by prosić o łaski dla swoich dobroczyńców. Starsza pani z Warszawy opowiedziała mi kiedyś: odkąd zaczęłam regularnie ofiarowywać mszę za mojego zmarłego męża, czuję szczególną ochronę w moim życiu, jakby opiekował się mną w nowy sposób. I wreszcie, w niektórych szczególnie błogosławionych przypadkach, jedna msza może wystarczyć, by całkowicie wyzwolić duszę. Święty Grzegorz Wielki, którego dzieła były czytane w polskich średniowiecznych klasztorach, zaświadczył: widziałem dusze opuszczające czyściec, jak białe gołębie podczas konsekracji, wznoszące się ku niebu z taką radością, że ludzkie słowa nie mogą jej opisać. Nasz ukochany papież Benedykt XVI, którego mądrość teologiczna oświeciła Kościół, wyjaśnił tę tajemnicę z głębią. Eucharystia jest miejscem par excellence, gdzie komunia nieustannie głoszona przez Kościół realizuje się konkretnie. Komunia z Bogiem i między wszystkimi wiernymi, czy to pielgrzymującymi w tym świecie, czy już przekroczywszy próg śmierci. Dla ciebie, który mnie teraz słuchasz, może z sercem ciężkim od straty kogoś ukochanego, pozwól mi podzielić się kilkoma praktycznymi radami, jak ofiarować mszę. To bardzo proste. Idź do sekretariatu swojej parafii i poproś o zaplanowanie mszy za zmarłego. W naszych polskich parafiach jest to praktyka tak powszechna jak chleb na naszym stole. Możesz określić, czy chcesz mszę w rocznicę śmierci, w rocznicę urodzin, czy w innej ważnej dla ciebie i dla osoby, która odeszła, dacie. Ofiarowując swoją ofiarę za mszę, pamiętaj, to nie jest zapłata. Żaden światowy skarb nie byłby wystarczający, by kupić nieskończoną wartość mszy. To po prostu twój udział w utrzymaniu Kościoła i kapłana. Święty Jan Paweł II, znając hojność polskiego ludu, wyjaśniał z prostotą. Ofiara za mszę jest osobistą ofiarą, która łączy się z ofiarą Chrystusa. Jest wyrazem naszego własnego kapłaństwa chrzcielnego. Gdy tylko to możliwe, bądź obecny na mszy, która została ofiarowana. Twoja fizyczna obecność tworzy jeszcze silniejszy duchowy prąd.
Święta Teresa z Avila, której płonące serce rozumiało tajemnicę miłości poza śmiercią, ujawniła coś, co wielu mistyków potwierdziło. Obecność członka rodziny podczas mszy sprawia, że owoce tejże są jeszcze obfitsze dla duszy. Jakby miłość obecnego krewnego służyła jako przewodnik dla łask uzyskanych przez świętą ofiarę. Jeśli odległość lub okoliczności uniemożliwiają Twoją fizyczną obecność, nie martw się. Ojciec Pio, ten stygmatyk, którego ręce krwawiły podczas mszy, pocieszał wielu wiernych tymi słowami. Duchowa komunia może pokonać każdą odległość. W momencie mszy wyślij swojego anioła stróża, aby reprezentował cię przy ołtarzu. Polska pani opowiedziała mi, że mieszkając w Ameryce, daleko od parafii, gdzie msza za jej matkę miała być odprawiana w Polsce, uklękła w domu dokładnie o czasie celebracji i poczuła niewytłumaczalne pocieszenie, jakby była tam fizycznie. I nie ograniczaj się do jednej mszy. Jak ujawniła święta Monika w swoich ostatnich słowach do świętego Augustyna. Pamiętaj o mnie przy ołtarzu pańskim, gdziekolwiek będziesz. To pamiętaj o mnie nie było prośbą o jednorazowe upamiętnienie, ale o stałą pamięć odnawianą przy każdej Eucharystii. Wielu świętych i mistyków relacjonowało, jak dusze okazują wdzięczność, gdy msze są za nie ofiarowane. Święty Ojciec Pio, którego mistyczne dary były nadzwyczajne, często otrzymywał wizyty dusz dziękujących za ofiarowane msze. Powiedział jednemu ze swoich spowiedników: Często podczas celebracji mszy widzę dusze z czyśćca przychodzące podziękować, bo pamiętano o nich w świętej ofierze. Ich twarze, wcześniej naznaczone bólem oczyszczenia, jaśnieją wdzięcznością, która sprawiłaby, że zapłakałoby najtwardsze serce. Ale nie musimy być mistykami, aby dostrzec te znaki wdzięczności. Wielu polskich wiernych relacjonuje niewytłumaczalne pocieszenie podczas mszy za ukochanych, uczucie pokoju, które spływa na nich jak delikatny śnieg, znaczące sny, w których zmarły pojawia się z pogodnym wyrazem twarzy lub małe znaki w codziennym życiu, które zdają się mówić: jestem dobrze, otrzymałem Twoją pomoc, módl się za mnie dalej. Moi drodzy bracia i siostry w Chrystusie, gdy ofiarujemy mszę za zmarłego krewnego, uczestniczymy w najpotężniejszym możliwym akcie miłości. Nie ma bariery, której eucharystyczna ofiara nie mogłaby pokonać, nawet śmierci. To jest najwyższe pocieszenie dla nas, którzy wciąż wędrujemy przez tę dolinę łez. Możemy nadal aktywnie kochać tych, którzy już odeszli.
Wielki kardynał Stefan Wyszyński, prymas Polski podczas mrocznych lat komunizmu, mawiał z tą spokojną siłą, która go charakteryzowała. Prawdziwa polska wiara zawsze wiedziała, że nasi zmarli nie są straceni, jedynie poprzedzili nas w pielgrzymce do domu Ojca. A podczas gdy wędrujemy oddzielnie, msza pozwala nam wędrować razem w nowy i głębszy sposób. Pamiętajcie zawsze, że święta msza jest najpotężniejszym środkiem pomocy zmarłym. Że nasze polskie tradycje modlitwy za zmarłych są nieocenionym duchowym skarbem i że pomagając naszym zmarłym poprzez mszę, wzmacniamy tę cudowną rzeczywistość, którą Credo nazywa świętych obcowaniem. Tę nadprzyrodzoną rodzinę, która łączy niebo, ziemię i czyściec w uścisku wiecznej miłości. Teraz chcę podzielić się tradycyjną polską modlitwą za zmarłych, zaadaptowaną ze starożytnej modlitwy za duszek, której nauczyła mnie moja własna babcia. Panie Jezu Chryste, który dałeś nam chleb życia wiecznego, spójrz miłosiernie na dusze naszych ukochanych, którzy opuścili ten świat naznaczeni znakiem wiary. Przez Twoją śmierć i zmartwychwstanie, przez ofiarę mszy, którą dziś ofiarujemy, niech wszyscy, którzy zasnęli w Tobie, znajdą światło, orzeźwienie i pokój. Niech Matka Miłosierdzia, Królowa Polski, wstawia się za nimi przed tronem łaski i zgromadzi nas pewnego dnia w nieskończonej radości nieba. Daj im, Panie, wieczny odpoczynek, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju. Amen. Moi drodzy bracia i siostry, byłoby zaszczytem, gdybyście podzielili się z nami w komentarzach, jakiego zmarłego krewnego chcielibyście uczcić mszą. Być może jest to wasza matka, której troskliwe ręce wciąż czujecie w swoich wspomnieniach, lub wasz ojciec, którego głos mądrości wciąż odbija się echem w waszym sercu. Opowiedzcie nam trochę o tej wyjątkowej osobie, abyśmy mogli zjednoczyć się w modlitwie za tę drogą duszę. Jeśli to spotkanie o mocy mszy za zmarłych poruszyło wasze serce i wzmocniło waszą wiarę, rozważcie wsparcie naszego cyfrowego apostolstwa łapką w górę. Każdy wkład jest jak ziarno, które pomaga nam nieść te prawdy wiary większej liczbie osób, szczególnie tym, którzy być może zapomnieli o mocy mszy za zmarłych. W przyszłym tygodniu zbadamy razem zadziwiające objawienia świętego Ojca Pio o tym, co dzieje się duchowo podczas konsekracji, tego świętego momentu, gdy niebo i ziemia spotykają się na ołtarzu. Włączcie dzwonek, aby nie przegapić tej duchowej podróży. Niech Bóg wam obficie błogosławi. I niech Matka Boża Częstochowska, Królowa Polski, ta, której matczyne spojrzenie towarzyszyło naszemu narodowi przez wieki, zachowa was wszystkich pod swoim opiekuńczym płaszczem. Do naszego następnego spotkania.